Czytanie na dywanie. Pod taką nazwą odbywają się zajęcia w Powiatowej i Miejskiej Bibliotece Publicznej w Rybniku, które wspierają rozwój najmłodszych dzieci, stale poznawających świat.
Czytanie na dywanie to zajęcia dla naszych najmłodszych czytelników w wieku od 0 do 2 lat wraz z rodzicami. Odbywają się w sobotę w oddziale dla dzieci i młodzieży i są prowadzone przez zaprzyjaźnioną z nami Fundację NIDO. Na naszych spotkaniach z pewnością nie zabraknie czytania, śpiewania, ruchu oraz mnóstwa dobrej zabawy.
Ze względu na pandemię koronawirusa organizacja zajęć musiała zostać wstrzymana.
Zawsze był komplet i nawet lista rezerwowych. Teraz troszeczkę mniej, ale już rozrusza się, temat się rozrusza w związku z tym, że one są coraz bardziej rozreklamowane. Oczywiście mamy przygotowany płyn do dezynfekcji, odpowiednia odległość, bo zapisanych może być maksymalnie 15 osób oraz maseczki na terenie biblioteki.
Rodzinne warsztaty literacko-plastyczne pod nazwą Czytanie na dywanie będą odbywać się raz w miesiącu. Zapisywać można się na nie telefonicznie oraz mailowo pod adresem wypożyczalni dziecięcej Rybnickiej Biblioteki.